Witam, człowiek rejestrator świata, doktor nauk z kanalizacji ściekowych. Dzisiaj wykład o liściach. Co to są liście? Liście to element y, rośliny, tak jak u człowieka ręce i nogi, i każde liście posiadają tutaj e, takie jakby kanaliki, dzięki którym roślina pobiera pokarm i wodę. To taki odpowiednik jak u człowieka żyły. Przyjrzyjmy się. Tak wyglądają kanaliki w liściach. Każda roślina ma liście i liście mogą być różnego koloru, mogą być zielone, mogą być takiego koloru jak tutaj, mogą być żółte. Wszystko zależy od kondycji rośliny, bo każda roślina, tak jak człowiek, ma swój początek i koniec, także rośliny też więdnieją, tak jak człowiek umiera. Liście mogą być różnych struktur, mogą być mniejsze, mogą być większe i liście mają szereg całych zastosowań. Można z nich robić zioła, herbaty. Liście mogą być rozdrobnione, mogą być w całości, mogą być zmielone. Służą na przykład też jako przyprawy do zup. Przykładem może być na przykład liść laurowy, ale liście też drobno takie pokruszone, takie, takie zmielone służą też do palenia. Na przykład liście marihuany i ten, taki, takie, takie właśnie narkotyki różne z liści się wytwarza. No i na przykład są też liście, no świeże, wiadomo, jak roślina jest żywotna i są suszone. Na przykład tutaj takie już są zwiędnięte, wysuszone i na przykład z liści suszonych też robi się herbatę, herbatę czarną, herbatę e, zieloną. Tak jak wcześniej mówiłem, każda roślina posiada liście i łodygi, no i takie są właśnie te liście. E, Bardzo fajnie one, one wyglądają, nawet jak są zwiędnięte, no ale one już tutaj te liście, bo to są takie pospolite liście, one się raczej do niczego nie nadadzą. To musi być odpowiednia, odpowiednia roślina, żeby coś mogło się tutaj nadać. Tutaj widzimy na przykład zielony liść i to jest zdrowa roślina i tutaj te liście są koloru zielonego i one tutaj, one są w dobrej kondycji. No o tych tutaj akurat liściach y, niestety nie można y, tego y, tutaj powiedzieć. No liście to tak jak na początku mówiłem, to po prostu element, tak jak u człowieka rąk i nóg. No liście muszą być y, u każdej Rośliny be, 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 bez liści, no roślina to nie roślina. No i tak jak mówię, no jest bardzo szerokie spektrum, bardzo, bardzo szerokie centrum zastosowania różnych, różnych liści. I te ilości kanalików y, y, mogą się też różnić, inne mogą być bardziej rozbudowane, inne mniej, tak jak u człowieka. Y, I te kanaliki też mogą być węższe, mogą być y, szersze. Y, ogólnie jest bardzo dużo ro-, y, odmian liści, no, no bo jest bardzo dużo różnych odmian roślin. Są też liście, które mają ostre krawędzie, czyli na przykład pokrzywa, która parzy. Są też rośliny parzące. Broń Boże, nie dotykajcie barszczu sosnowskiego, tego chwaściora trzeba tępić, ale, ale to nie o barszczu sosnowskiego dzisiaj, no, i no tutaj o, o tego typu liściach. No tutaj widzimy liście, które mają łagodne e, zakończenie i one nie są ostre, ale tak jak mówię, no potrafią być też ostre, typu pokrzywa. No i tak wyglądają liście, może ich być mniej, może być ich więcej. I liście to bardzo pozytywna rzecz, mająca wiele, wiele, wiele zastosowań. Liście zawsze były, rośliny zawsze były na świecie i zawsze będą, będą ludzkości zawsze tutaj towarzyszyć. Dbajmy o rośliny, żeby te liście były zielone, żeby te liście były, były, były żywe, były zdrowe i żeby mogły się do czegoś tutaj też jeszcze przydać. I to tyle, jeśli chodzi o liście suszone. Człowiek rejestrator świata, doktor nauk z kanalizacji ściekowych. Dziękuję, drodzy studenci, za wysłuchanie wykładu. Cześć.